Tu mamy gołąbka o numerze czternaście trzysta siedemdziesiąt sześć. Jest to piękna samiczka na dziewięćdziesiąt pięć procent. Ostatnie piórko do spierzenia. Też ma te centki tutaj zdrowia fajnie na każdym pióreczku. Różowiutki mosteczek, pełniutki. Jest to po samczyku z tego starego Brixena, wnuczka. Jest to po gołąbku siedemnastego roku jedenaście pięćdziesiąt siedem. Mega daje dobre gołębie ojciec z różnymi połączeniami. I jest tam samiczka też z osiemnastego roku, chyba pójdzie w tym roku na emeryturę, czy pójdzie na pewno. Jest to córka, no to siostra tego gołąbka, że w tamtym roku, co właśnie ona była między innymi w drużynie mistrza Polski w supermaratonie i ten do mistrza okręgu w osiem wspólnych startów. Jest to numer trzy na gołębniku u żony, ale jeżeli by my liczyli tak pięćsetki, siedemsetki, dziewięćsetki, no to numer jeden. Bo oto ona tam przyczyniła się do pierwszych, drugiego miejsca, wszystko trzeciego, yy, właśnie yy, już te dalsze loty, no to mega po prostu, nie? Yy, I dlatego tu w osiemnasty rok yy, myślę, że by to mogła jeszcze, bo ona to, to dałaby radę jeszcze, ale już tak yy, z żoną żeśmy rozmawiali, że te cztery gołębie yy, Zuzie, yy, właśnie tam czterdzieści dwa i jeszcze dwie takie super samiczki, co co roku robią praktycznie prawie wszystko, no pójdą do rozpłodu, bo yy, może więcej przydadzą się właśnie, żeby się uchować z takimi różnymi samczykami, bo tak to jest tylko określony samczyk i no nie można tego przełączyć za bardzo w trakcie lotów, a tak to będzie możliwość taka troszkę manipulacji po prostu tymi samiczkami. I, a tym bardziej, że to już jest przez tyle lat, już sześć lat gołąb pokazywał wszystko i wszystkie dystansy, no to też yy, do lepszych gołębi się nie kupi, no to po co, jak można sobie u siebie uchować. Z dołu samiczka jest uchowana z fenomenalnego gołębia, to jest taki syn czternastego roku, to jest po królu i po Miss, to też dwa olimpijczyki. No i jeszcze z dołu są to Jaworscy Michalak z Turbo Teama, no to tu reklamować nie trzeba, bo to w te gołębie fajnie się wbijają, nie tylko u mnie, bo tam widzę nawet też na fenomenalne, tam wystawiane gołębie są, co jakieś mają fenomenalne gołębie, no to też przebijają się tam u hodowców w Polsce, też Turbo Teamy od Jaworscy Michalak, także to nie jest przypadek, bo to, co ja tu prezentuję i jakieś tam wspaniałe wyniki, to w dużo, nawet tam po W G czy po sprzedaży tam gołębi, w, w super wynikami też te gołębie są tam włączone u takich hodowców na topie, jak się to mówi w Polski. Także to nie jest po prostu przypadek. Także zapraszam, bo jest mega fajny gołąbek.